Rododendrony, jak widać, w rozkwicie. Podobnie azalie. Chociaż azalie, niektóre odmiany już troszeczkę wcześniej zakwitły. Ta akurat ładnie, teraz jak przyjechaliśmy, ładnie rozkwitła. Tydzień temu jeszcze była cała w pąkach. To jest jedna z moich ulubionych azalii. Ja bardzo ją lubię. Niestety kilka azalii nam zmarzło. Wymagają troszeczkę cięcia. Ta rozkwita, ale też widać, że jest troszeczkę w złej kondycji. Też widać, że zmarzła, bo właśnie, o, jak widzicie, tutaj są kwiatki suche, a tylko rozkwitają pojedyncze. Także niestety dosyć mocno zmarzła, ale ją na razie jeszcze zostawię. Pokażę Wam inne przykłady. Tutaj jest dosyć duża azalia. Jej mocno nie będę przycinała. Na pewno będę chciała odmłodzić tą azalię, bo jak widzicie, no tutaj od razu widać, że po pierwsze nie miała żadnych pączków, więc w ogóle nie kwitła. Widać, które gałęzie są suche. Po porostach widać, że słabo rośnie. Tutaj widać cudne kaliny, jak kwitną. A tu jest kolejna azalia. I na jej przykładzie też dokładnie będę chciała Wam pokazać właśnie, które gałązki usuwam, na co zwracam uwagę, a które zostawiam. I tutaj akurat filozofia przy tej azalii jest prosta. Po prostu usuwam te pędy zupełnie suche. Tam, gdzie są listki, zostawiam. Będę ucinała na pewno końcówki pędów, tak jak tutaj, o, bo widać, że ta końcówka jest sucha. Tutaj wypuszczają listki, więc te suche końcówki także usunę. Ale najpierw w pierwszej kolejności po prostu skupię się na tym, co jest suche. Tą częściowo usunę, ale i później i tak zobaczę, czy czasem nie usunę całej. Ale tutaj z ziemi widać, że też wypuszczają młode pędy. Więc super. Ale wymaga już odmłodzenia. O, i ta na pewno cała końcówka jest sucha. Tutaj mają listki, więc usunę tylko sam wierzchołek. To całe usuwam. Ok. To zobaczcie, tutaj wypuszcza listki, więc do tego momentu skracam po prostu ten pęd.
To całe usunę i tylko zostawię właśnie tą część zieloną. Okay. No i tu z ziemi widać dwa odrosty. I teraz już tutaj zostaje taka kosmetyka. I tak niektórych się pozbywam całych. Tutaj akurat nie jest taki krzew mocno zagęszczony, ale też jak macie krzewy, gdzie gałęzie wchodzą do środka, jedne na drugie, to też możecie je powybierać te, które na przykład są grubsze i te zostawić, natomiast resztę usunąć. I tu już taka kosmetyka, te liche takie też usuwam. O, tu jeden wchodzi na drugi, więc to też usunę zupełnie. O, i tak chyba ją zostawię, tą naszą azalię, i zobaczymy, jak sobie da radę w kolejnym roku. Widać, że w zeszłym roku są pozostałości, więc ona kwitła, no ale w tym roku w ogóle nic. Także tu kosmetyka i prosta sprawa, idziemy do tej większej. No i przy tej już jest sprawa bardziej skomplikowana. Będę starała się pokazać dokładniej. W jednej ręce mam kamerkę, w drugiej ręce mam sekator, także działamy. Też widać, że ta strona jest bardziej rozwinięta, ta troszeczkę mniej, troszeczkę bardziej przymarzła, ale to, od czego zawsze zaczynam, to od zewnątrz i od dołu. Sprawdzam, które gałęzie tak się pokładają, które są gdzieś tam w środku, zobaczcie, takie liche. I też robię selekcję i niektórych się pozbywam. Tu widać, że ta gałązka kwitła, fajnie się rozwinęła, ale troszkę nam ona tutaj zagęszcza ten krzew w środku, a tutaj roślinka wypuszcza nowe. A więc robię selekcję. Ten jest dosyć taki cienki i też nisko pokłada się przy podłożu. Jak będziemy jeździć kosiarką, to i tak czy tak będziemy o niego zahaczać. Więc go usuwam. Tu jakieś takie liche właśnie też od razu ucinam. Tu jak widzę, że jest taki ładny pęd, który puszcza, to staram się zostawić. Ale takie liche gałązki, gdzie mimo, że na końcówkach widać jakieś oznaki życia, widać pędy, to je i tak usuwam, bo z tego tak naprawdę nic nie będzie.
Tu jak gdzieś na takim grubszym są suche, to usuwam. Także tego, mimo że kwitł, też się pozbędę. I tak fajnie, że zakwitła. Super. Ale ja już myślę o kolejnych latach i o tym, żeby ładnie wyglądała później. Także wolę zostawić te silne, jednoroczne, niż się skupiać tutaj na tych cienkich. O, te też są cieniutkie i tak w środku rośliny, więc je też usuwam. Okay. Tutaj też jest taki młody odrost, ale czekajcie. Zastanawiam się, czy go czasem nie spróbować i nie zostawić. Idę z drugiej strony, tam zaraz wrócę. Na pewno utnę ten, bo ten wchodzi w drugą gałązkę i one się zazębiają, więc to usunę. Tutaj też tą skrócę mimo wszystko, tak żeby nie wrastały w siebie, tylko żeby bardziej nam roślinka się rozwijała również na tą stronę, więc to usuwam i zobaczcie, środek nam się zrobił fajny, pusty, więc te pędy wszystkie, które są tutaj, wypuszczają nam ładne, będą miały światło. O, tu jest taki lichy. No dobra, to zostawię ten na razie. Najwyżej go usunę w przyszłym roku. A tutaj zobaczcie, jest taki lichy w środku, więc tego też usuwam. Przy okazji warto oczywiście też taką roślinkę oczyścić, odchwaścić. O, zobaczcie, tutaj też puszcza jeszcze odrost, więc super. Dobra, i mniej więcej mamy. Zastanawiam się nad tym, czy tego czasem nie usunąć zupełnie, a pozwoli, żeby to się rozwijało i te w środku. I chyba tak zrobię, wiecie? Także jak widzicie, wybieram. Wybieram i już myślę o tym, jak roślinka będzie wyglądała później. Tą też usunę, bo zobaczcie, ona jest w większości sucha. Więc zupełnie nam się przerzedzi tutaj. Ale no tutaj nic nie było, także nie ma w ogóle smutku i płaczu. O. I zobaczcie, jak już nam się przerzedziło to wszystko. Aż mi się przykleja. Dobra, tu jeszcze popatrzę, bo też jedno w drugie wchodzi, więc się zastanawiam, co tutaj usunąć. I chyba usunę Czekajcie, najpierw tu i zobaczę, jak to wygląda. Ale chyba całe usunę. O, okej, ta wygląda ładnie, tylko tu jakieś takie wierzchołki będzie trzeba usunąć, ale ta wygląda ładnie. Teraz każdy pęd przynajmniej ma dostęp światła. Tego już zostawiam tak, jak jest. Tutaj zobaczcie, wypuszczają kolejne gałązki, także on się zagęści. Ta jest ok, tylko tutaj wymaga takich kosmetycznych prac, czyli jak widzicie jakieś takie suche wierzchołki, to je można usunąć. Ta też się średnio zapowiada, więc tą usunę całą. Ok. Tu też jest coś suchego. Nie wiem, tak naprawdę później będę oglądała ten filmik i zobaczę, czy w miarę wszystko ładnie widać, bo teraz też świeci słońce, więc średnio. No i tutaj też już jest sprawa prosta i taka kosmetyczna. Zobaczcie. Widać. Jedno suche, jedno żywe. Więc ścinam krótko to, co suche. Tutaj tak samo. Tutaj też nie widzę żadnego pączka, bo gdyby tu jeszcze był jakiś pączek gdzieś, to jeszcze bym zostawiła, ale nie widzę. Natomiast tutaj z drugiej strony, zobaczcie, jest pąk, więc i tak czy tak ta roślinka się zagęści. Tutaj mimo tego, że jest zakończony pąkiem, ale jest to dosyć taka licha i cieniutka gałązka, także pozbywam się jej. Ok, resztę już zostawiam. Tutaj też, tu tylko jakieś takie drobne, drobne rzeczy. Tutaj można wybrać i tam do momentu, gdzie jest suche, to wyciąć, a przyciąć tuż nad pąkiem. Tutaj tak naprawdę jest, ale wiecie co, ja usunę to całe. Tutaj to też skrócę do tego momentu, tak żeby te dwa pączki się rozwijały. Tu też zobaczcie, ładnie widać pąki, więc usunę też tutaj w tym miejscu, bo to już jest suche. No tutaj są pączki, ale też są miejsca suche, także wolę, żeby tutaj w tym miejscu się rozwijała dalej gałązka. Także to usunę, to usunę. O, i tu już jest kosmetyczka. Kosmetyka. O, i w ten sposób moja azalia jest przycięta. I tak już ją zostawię. Sprawdzę w przyszłym roku, też wszystko zależy od tego, jaka będzie pogoda, czy będą przymrozki, czy nie będzie przymrozków. Ale w ten sposób ją już zostawię. Jest przerzedzona I co najważniejsze, takie cięcie wykonujemy właśnie tuż po kwitnieniu, więc teraz jest fajny moment też dlatego, że były przymrozki i widać, które gałązki są martwe, a które są żywe. Także warto teraz przejść się po całym ogrodzie i sprawdzić, które azalie wymagają cięcia. Ja tą też sobie tutaj zaraz przejrzę. Mimo że ona jeszcze kwitnie, ale to już tak naprawdę są jej ostatnie dni. Przy okazji też przejdę się po rododendronach i też jak widzę jakieś takie suche gałęzie, to też je usuwam. Także też rododendrony, czyli różaneczniki, po kwitnieniu możecie też przycinać, jak są jakieś chore pędy albo właśnie takie, które zasychają, to nie patrzeć, nie szukać ratunku, bo one nawet jak je opryskacie, już i tak nic z tego nie będzie, więc lepiej je po prostu usunąć, żeby dalej nie zakażać całej roślinki. Także dzięki za uwagę dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie oczywiście w komentarzu. Do zobaczenia. Jeśli chcesz podziękować nam za porady
i wspomóc naszą działalność,
zachęcamy Cię do zasubskrybowania naszego kanału,
pobrania naszej aplikacji ogrodniczej Plantis
oraz do zrobienia zakupów w naszym sklepie internetowym zielonepogotowie.pl. Znajdziesz tam wszystkie nasze poradniki.